Wiele osób nie ma postępów, ponieważ nie ma tej jednej rzeczy. Jaka to rzecz, <laughs> przez którą wiele osób nie ma progresu i efektów w związku ze swoją aktywnością? Ponieważ co jest tą rzeczą, przez którą większość osób nie ma efektów, czy to na siłowni, czy to w innym sporcie? Otóż tą rzeczą jest perspektywa. Właśnie to jest podstawowa kwestia, że osoby, które czy to chcą redukować, czy chcą budować masę mięśniową, to wszystko chcą robić, żeby to szło jak najszybciej, ale to jest związane z nierealistycznymi oczekiwaniami. I ktoś, załóżmy, ma 40 lat, jakąś aktywność miał w podstawówce, ma 30% body fatu i on mówi, no to co, to w 2-3 miesiące się odchudzę. <laughs> Trzeba mieć perspektywę długofalową.